Cześć wszystkim, ja jestem ajlonka i dzisiaj na tapetę wlatuje Mission Impossible osiem, czyli The Final Reckoning w reżyserii Christophera McQuarrie. Cała recenzja będzie bezspoilerowa, także zapraszam do wysłuchania do końca. I ósmy film z serii Mission Impossible jest to bezpośrednia kontynuacja wydarzeń z siódmej części z Dead Reckoning Part one. I jeżeli ktoś nie oglądał, nie zna Mission Impossible, to jest to seria filmów z Tomem Cruise'em w roli głównej, który wciela się w agenta I M F Ethana Hunta i są to filmy akcji szpiegowskie. I żeby pójść na ósmą część do kina, to teoretycznie nie trzeba znać poprzednich części, ale ósma część mam wrażenie, że jest takim podsumowaniem tego wszystkiego, taką klamrą spinającą i tak podsumowuje to wszystko, co się wcześniej wydarzyło. Ale żeby pójść na ten film i żeby się lepiej bawić, lepiej zrozumieć wydarzenia, które są na ekranie, to uważam, że wystarczy obejrzeć y, część piątą, szóstą i siódmą i jak macie więcej czasu, to też y, trzecią i fajnie też obejrzeć pierwszą. Pierwsza to jest jedna z moich ulubionych y, części, jeżeli mam być szczera. Tylko że te filmy trwają bardzo długo, bo każdy z tych filmów trwa dwie i pół godziny, więc to jest naprawdę kawał czasu i ja Mission Impossible obejrzałam wszystkie części pierwszy raz w tym miesiącu i w poprzednim. Bardzo dużo czasu mi to zajęło, ale całkiem dobrze się bawiłam i się wciągnęłam, także cieszyłam się, że idę na część ósmą i też miałam już jakieś takie większe oczekiwania co do tego, ale wydaje mi się, że fajnie, bo mam tak wszystkie części na świeżo i na koniec będę chciała zrobić taki ranking tych wszystkich filmów z serii Mission Impossible, powiedzieć, które najbardziej mi się podobały i które najmniej i dlaczego. I mówiąc bezspoilerowo, o czym jest ósma część, to Ethan Hunt wraz ze swoim zespołem z I M F, czyli Impossible Missions Force, dostają misję zwalczenia bardzo zaawansowanej sztucznej inteligencji, broni zwanej Entity, a w tłumaczeniu byt. I Entity zagraża całemu światu i całej ludności, przejmuje systemy obronne państw, manipuluje danymi, szerzy dezinformacje na bardzo szeroką skalę, manipuluje ludźmi. Powstaje kult Entity, który szerzy to, że żeby zrobić taki idealny porządek i pokój, to na początku trzeba wszystkich i wszystko unicestwić. I w porównaniu do poprzednich części, tutaj w tej siódmej i ósmej to zagrożenie jest naprawdę na przeogromną skalę, takie jak nigdy dotąd i los całego świata zależy od Ethana i tak naprawdę garstki ludzi i będą musieli oni po prostu zrobić niewyobrażalne rzeczy, żeby to zagrożenie zwalczyć. I głównymi elementami misji Ethana jest zdobycie dwuczęściowego klucza, który umożliwia dostęp do kodu źródłowego bytu, który znajduje się w zatopionym rosyjskim okręcie podwodnym Sewastopol, niewykrywalnym i nawet nie zdają współrzędnych tego statku, więc ta misja jest niewyobrażalnie trudna. I Ethan też przeciwstawia się rozkazom, ponieważ on nie chce oddać w kontrolę komuś tego bytu, tylko chce go po prostu całkowicie unicestwić. Uważa, że żaden rząd, państwo, agencja nie powinni mieć nad nim kontroli.
I kolejnym antagonistą w tym filmie jest również Gabriel, który będzie chciał przejąć kontrolę nad bytem. A Ethan, bo zapomniałam o tym powiedzieć, chce unicestwić byt przy pomocy specjalnie przygotowanej tak zwanej trucizny sporządzonej przez swojego przyjaciela Luthera. I uważam, że pomysł z Entity, bytem, sztuczną inteligencją, która zagraża całemu światu i ludności, przejmuje systemy obronne państw, manipuluje wszystkimi danymi, ma władzę nad całą siecią, internetem i nad umysłami ludzi, którzy w tym internecie siedzą, jest to bardzo dobry pomysł na te ostatnie filmy z serii Mission Impossible, jeżeli są ostatnimi. Jednak uważam, że w tej ósmej części bardzo mocno skupili się na takim wizualnym aspekcie i tak mi się wydaje, że chcieli, żeby ten film był taki duży, żeby tak się spektakularnie zakończył, żeby tak podsumował te wszystkie przygody Ethana, a za bardzo nie skupili się na tym, żeby też jakoś fabuła była bardziej rozwinięta, żeby właśnie też historia trochę za tym poszła. I rzeczywiście pod kątem takim wizualnym, wyczynowym, kaskaderskim, no to rzeczywiście no, przekracza to wszelką skalę i w porównaniu do poprzednich części jest to w ogóle jeszcze większe. Nawet nie wiedziałam, że to jest możliwe, ale to zdecydowanie przebija, a już przecież w tych poprzednich częściach widzieliśmy niesamowite rzeczy, na przykład jak Ethan Hunt wspinał się po Burj Khalifie i niejednokrotnie też widzieliśmy walki Ethana na latających helikopterach w powietrzu. To tutaj jednak mam wrażenie, to jest jeszcze bardziej podkręcone i myślę, że niektórzy też by powiedzieli, że już takie po prostu trochę odrealnione, przynajmniej ja już miałam takie wrażenie, ale o tym powiem trochę później. I szczerze to ja nie wyszłam tak stuprocentowo usatysfakcjonowana z kina, raczej na takie siedemdziesiąt procent. Spodziewałam się trochę więcej jakiejś takiej intrygi, fabuły, złożoności. Jak oglądałam na przykład część szóstą albo piątą, czy właśnie tą pierwszą, to właśnie ja tak zaobserwowałam, że naprawdę tak się wciągałam w tą całą historię, obserwowałam i byłam taka napięta i super mi się to oglądało, a tutaj jednak jak oglądałam tą część ósmą, to tak siedziałam i tak mm, czegoś mi po prostu brakowało. Właśnie mam wrażenie, że, że skupili się głównie na tych akrobacjach i wyczynach, a za tym nie szło właśnie za bardzo historia. Nie był to bardzo zły film, ale uważam, że niektóre sceny były zbyt mocno przyciągnięte i że ten film był po prostu za długi albo, nie wiem, mogli po prostu więcej upakować w tym takiej rzeczywistej historii, bo Ethan jak tam eksplorował ten statek podwodny, no naprawdę mocno mi się to przyciągało i na, tej, na tych scenach już się po prostu nudziłam. I ze mną na seansie było sporo ludzi i jak już się jechało po tych schodach ruchomych, to słyszałam różne rozmowy właśnie, że ludziom się film podobał, że był dobry, że spodziewali się gorszego, ale wyszło całkiem w porządku.
Ja wtedy jeszcze podzielałam trochę ich takie wrażenia, może nie aż w takim stopniu, że nie wiadomo jak byłam pozytywnie zaskoczona, ale właśnie wtedy bym oceniła film na takie siedem na dziesięć, osiem na dziesięć, jakby mnie się ktoś zapytał. A teraz jak jestem kilka dni po obejrzeniu tego filmu i tak to sobie tak przetrawiłam, to ta moja ocena byłaby niższa i raczej filmowi dałabym sześć na dziesięć, myślę. Uważam, że był w porządku, ale raczej taki bliżej mu do średniego filmu. Nie wiem, czy drugi raz bym ten film obejrzała, ale myślę, że ten film na pewno zyskuje, jak się go obejrzy w kinie, bo on naprawdę jest taki widowiskowy, skupiony na takich właśnie kaskaderskich wyczynach, akrobacjach. Ale właśnie wydaje mi się, że poprzednie części o wiele ciekawiej się ogląda, są o wiele bardziej złożone, po prostu bardziej interesujące i tak jak szłam na ósmą część, to oczekiwałam trochę czegoś podobnego i że się trochę bardziej wciągnę. Także jednak czegoś mi w tej ósmej części zabrakło. I mówiąc jeszcze o tych scenach wyczynowych, i tutaj mam na myśli te sceny podwodne w morzu oraz te powietrzne już pod koniec, to one naprawdę były jakieś niewyobrażalne i bardzo często tak wstrzymywałam oddech na nich. I też zauważyłam, że już tak pod koniec filmu, jak już był koniec, to tak ze mnie zeszło całe to napięcie i naprawdę się okazało, że dla mnie to było takie męczące. Yy, tak oglądając to, że naprawdę oddziaływało to na moje emocje, ale to raczej w takim dobrym sensie. Chociaż jak były te sceny powietrzne i ten Gabriel się unosił góra-dół na tym samolocie i tam też tam zwisał na tym samolocie, to po prostu aż mi było słabo i było mi niedobrze, ale może to dlatego, że ja mam chorobę lokomocyjną i jak sobie zaczęłam to wyobrażać, wiecie, te góra-dół, góra-dół, to <laughs> aż mi się niedobrze zrobiło i było mi słabo. W każdym razie naprawdę oddziaływało, oglądało się to po prostu z wielkimi oczami, coś niewyobrażalnego. Ale jeżeli chodzi o sceny podwodne, to tutaj już byłam taka trochę, może nie, że zniesmaczona, ale dla mnie to już było zbyt odrealnione, że już taka bajeczka po prostu z tego wyszła. No jak on był w tym morzu na tak ogromnej głębokości, tu się gdzieś tam rozbiera, jest w samych gaciach dosłownie i płynie na górę, a wiadomo, że to morze jest na minusie, plus właśnie ta ogromna głębokość, no już taka bajeczka po prostu z tego wyszła i to mi mocno przeszkodziło tak w odbiorze tego filmu, już po prostu siedziałam i dosłownie tylko tak kręciłam głową i miałam takie mm, już trochę zbyt, już trochę taka przesada. Jakby w każdym filmie Ethan Hunt robił niewyobrażalne rzeczy, które przekraczały ludzkie możliwości, ale tutaj już moim zdaniem była trochę przesada i jakby wiadomo, jak i w tamtych filmach jeszcze dało się zmrużyć oczy, tak tutaj już ja przynajmniej nie mogłam, bo wiedziałam, że to już gdzieś przekracza takie ludzkie możliwości ciała i tak trochę mi to przeszkodziło, szczerze mówiąc, ale to na pewno trzeba przyznać, że te sceny na pewno robiły wrażenie i będzie się o nich mówić. Pod kątem wizualnym to uważam, że najlepsze były właśnie te sceny podwodne i te na dalekiej północy, te zimowe scenerie. W ogóle filmy Mission Impossible mam wrażenie, że też dla nich takim jednym z elementów jest ukazanie tych różnorodnych y, scenerii, właśnie krajobrazów, lokalizacji, dużych gór To wszystko jest takie duże i imponujące i tutaj pod tym kątem film też dowiózł, uważam. A jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że film był kręcony między innymi w Norwegii, w R P A, w Londynie i na Malcie. I mówiąc o grze aktorskiej i o głównym bohaterze, to uważam, że Tom Cruise w roli Ethana Hunta jako agenta I M F po prostu super i to jest coś niesamowitego, on zaprezentował coś fenomenalnego. I tak pod kątem właśnie gry aktorskiej i tego, jak ta postać była budowana, jak ona ewoluowała, to nie byłam w ogóle rozczarowana. Uważam, że on no, jest super aktorem po prostu i tutaj dowiózł. Jeżeli już byłam czymś rozczarowana, to scenariuszem. I tak mówiąc trochę o Ethanie Huncie po tych wszystkich obejrzanych filmach, to uważam, że jest postacią, z którą bardzo łatwo jest sympatyzować. Dobrze się na niego patrzyło w tych wszystkich filmach, jakie on, na jego przygody wszystkie, co on robił, ale też w każdym filmie praktycznie mu współczułam, bo jest taką postacią, można powiedzieć, tragiczną pod tym kątem, że ciągle po prostu miał kłody pod nogi rzucane, tracił bliskie osoby i tak dalej. A można z nim łatwo sympatyzować też głównie ze względu na taki jego kodeks moralny, że po prostu on nie chciał poświęcić żadnej niewinnej osoby, chciał, żeby wszyscy przeżyli to, jaki on był lojalny i oddany wobec przyjaciół. To właśnie to jest to, za co się tego bohatera bardzo lubi. I Ethan Hunt z jednej strony jest taki nadludzki, można powiedzieć, bo w tych misjach wykazywał się i taką nadludzką po prostu siłą, wytrzymałością ciała, przekraczał wszelkie ludzkie możliwości, takie fizyczne. Wykazywał się ogromnym sprytem, determinacją, właśnie tą lojalnością i wymyślał szalone plany, jak tutaj wszystkich ocalić i jednocześnie tą misję spełnić. Ale z drugiej strony właśnie też był bardzo ludzki. Przydarzały mu się różne tragiczne wydarzenia, widać było, jak różne emocje nim szargają, jak różne dylematy ma moralne, jak, jakie decyzje ciężkie musi podejmować. I podsumowując wszystkie filmy Mission Impossible, to bardzo podobały mi się te filmy. Szczególnie przywiązałam się właśnie do Ethana, jego zespołu, do Benjiego i do Luthera. Super było patrzeć na nich i taka chemia między tymi bohaterami była i to było świetne pokazanie tych przyjacielskich więzi, ich lojalność, oddanie. Każdy z nich był na swój sposób oryginalny. To jak się wspierali, bardzo fajnie się na to patrzyło i aż serce rosło. Podobały mi się też te takie charakterystyczne elementy w każdym z filmów, czyli że zawsze mamy tutaj takie jasne przedstawienie misji. Ta misja wydaje się właśnie taka nie do zrobienia i też po przedstawieniu tej misji zawsze ta wiadomość ulega samozniszczeniu i te maski, których używali, te, takie charakterystyczne elementy, mam wrażenie, że tak Dzięki temu budowały też te wszystkie filmy taką ciągłość, zachowywały w miarę i po prostu bardzo mi się to podobało. Podobały mi się też te twisty, bardzo podobały mi się też w większości dialogi i to, że można było też się na tych filmach pośmiać, a na ósmej części można też się było wzruszyć. Oczywiście charakterystyczna muzyka wpada w ucho zawsze, jak te filmy się zaczynają, to intro się zaczyna, to ja się przynajmniej cała uśmiechałam, ale to, co dla mnie było niesatysfakcjonujące w Mission Impossible, to były wątki romantyczne. I jak ja zwykle lubię wątki romantyczne, tak tutaj w tych filmach totalnie mi nie podpasowały i uważam, że mogłoby ich nie być, a szczególnie tego wątku romantycznego, który był w drugiej części. To dla mnie po prostu była porażka. I mówiąc o moim takim rankingu filmów Mission Impossible, z tych co obejrzałam, będę się trochę posiłkować tym, co sobie zapisałam, żeby się nie machnąć. I tak, mnie się najbardziej podobały na pewno szóstka była świetna i czwórka, ta wspinaczka po Burj Khalifie była niesamowita. Piątka też mi się podobała, to wprowadzenie syndykatu. I trójk, w trójka mi się podobała ze względu na to, jak dobrze ten główny antagonista był przedstawiony. Jedna z moich ulubionych części, właśnie nie wiem, czy na miejsce pierwsze bym nie dała przed szóstką, to jest w ogóle część pierwsza Mission Impossible. Tak mi się ten film spodobał pod kątem właśnie takiego klimatu, coś dla mnie niesamowitego, więc właśnie chyba bym dała jeden sześć albo sześć jeden na początku i później by było cztery pięć, później trzy, ze względu na tego głównego antagonistę. Na pewno na ostatnim miejscu dałabym Mission Impossible dwa. Tak mi się ten film nie spodobał i po jedynce jak ja to obejrzałam, to miałam takie, no nie, taki spadek formy po prostu. Taki spadek między tymi dwoma filmami jest, że aż nie mogłam w to uwierzyć. Ten wątek romantyczny był bardzo średni, ale pomysł sam na film drugi mi się podobał z tą chimerą. Naprawdę bardzo fajny pomysł. Szkoda, że lepiej tego nie zrobili. I zastanawiam się, gdzie wcisnąć ósmą część Mission Impossible i chyba bym ją dała za trójką. Czyli by była na moim przedostatnim miejscu w tym rankingu, więc dosyć nisko. Ale tak właśnie oceniam głównie pod kątem tego, jak mi się oglądało, jak bardzo byłam wciągnięta w tą historię i tak dalej, pod kątem zwrotów akcji, po prostu pod kątem tego, jak mi się oglądało, więc ta ósemka jest dosyć nisko, ale dla fanów Mission Impossible myślę, że warto pójść do kina na to. Na pewno lepiej obejrzeć ten film w kinie, właśnie głównie ze względu na te akrobacje, zdjęcia pod kątem wizualnym, bo później mam wrażenie, że jakby się to oglądało w domu, na mniejszym ekranie, to jednak ten film jeszcze bardziej by stracił. Takie mam wrażenie. Jestem ciekawa, czy powstanie kolejna część Mission Impossible, chociaż uważam, że nie byłby to dobry pomysł, jednak ta ósma część tak podsumowuje jednak te przygody Ethana Hunta i właśnie cały film jest właśnie takim podsumowaniem tych jego wyborów, tych wszystkich poprzednich filmów, więc uważam, że już kontynuacja byłaby niepotrzebna.
Ale właśnie jak wracałam z kina, to ludzie rozmawiali między sobą i się zastanawiali, czy powstanie kolejna część. Niektórzy obstawiali, że tak i że powstanie nawet szybciej niż Top Gun trójka, jeśli powstanie. Ale ja szczerze mówiąc wolałabym, żeby wyszło, żeby wyszedł kolejny film Top Gun trzy niż jeszcze kolejna część Mission Impossible. Wydaje mi się, że, ten, że te osiem części to jest wystarczająco i wolałabym, żeby powstała po prostu jakaś może kolejna seria z nowymi agentami, chociaż nie wiem, czy bym oglądała. <laughs> To zależy, myślę. W każdym razie taka moja finalna ocena tego filmu Mission Impossible osiem to jest takie sześć na dziesięć. Koniecznie dajcie mi znać, czy wy się na ten film wybieracie do kina, a jak już obejrzeliście, to koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Mam nadzieję, że ta recenzja okazała się dla Was pomocna, że była przydatna, że Wam się podobała i była ciekawa. Też możecie mi dać znać. I widzimy się do kolejnej recenzji. Cześć!